Cześć kobietki, no cześć panowie, no witam was po świętach, no jak tam? No super było, prawda? Odpoczęliście? No bo ja bosko, no cudownie po prostu. No jak ja się to dzisiaj nastroiłam, że kocham czerwony, no po prostu uwielbiam czerwony, jak ja już zrobiłam wieniec czerwony na niebieskich drzwiach, to ja naprawdę muszę kochać ten czerwony. Więc ubrałam się na czerwono. No a jak ja to się ubrałam? Koszula boska, wielka, czerwona. Do tego spodnie ze skóry czerwone. Buty będą inne, bo słuchajcie, jest, zresztą nie wiem jak u was, ale u nas jest tak ślisko rano, że ja nie mogę chodzić w szpilkach. No czy wy sobie to wyobrażacie? No skandal po prostu. No skandal toż to. No bo bym się wyrąbała. Buty, słuchajcie, założyłam jedne z moich płaskich butów. Nie, może tak nie do końca. To są kowbojki złoto-białe, czerwone skarpetki. Oczywiście do tego dodatki, czyli okulary panterki. I będzie złoto. Tak się prezentują wisiory, tak się prezentują pierścionki. Takie piękne połączenie czerwieni soczystej z beżem, a tym razem jest to marynarka sztruksowa. Ostatnio mi się któraś z pań pytała, czy mam sztruksowe marynarki. Tak, mam dwie. Jedna już jest wystawiona na Vinted, a ta może niebawem też tam trafi. No w końcu już raz miałam, prawda? No przecież ile można nosić? E, ile, ile? Kożuszek. No jest boski. I słuchajcie, przyjechał do mnie dzisiaj szal. Trochę nie jestem zadowolona, bo wolę taki kolor, ale no przecież mówię sobie, Ruta, no uwielbiasz, uwielbiasz łączyć różne odcienie czerwieni. Więc dlaczego musisz mieć wszystko w tym samym kolorze? No nie musisz, dlatego że zakładam szalik. Tak wygląda szalik. Patrzcie, jest troszeczkę w innym odcieniu niż to, ale w odcieniu torebki i spodni. Więc jest boski. Do tego wielka czapa czerwona. No ja po prostu kocham czerwony, aż w ogóle kocham go łączyć z różnymi kolorami. Z tym beżem. Też się bosko wygląda. No pięknie, chociaż zastanawiałam się, czy beżową koszulę założyć, ale nie, będzie podstawa, będzie czerwień, a tylko delikatny dodatek będzie marynarka. Do tego taka torebka serduszkowa z frędzlami. Taka stylizacja. No cudne. Cudne. No słuchajcie, to co jest na moim tarasie, to to jest rozsypana kawa, ponieważ nie miałam piasku, soli nie chciałam używać, więc kawa jest wyśmienita, bardzo polecam. Kawę z ekspresu jest idealna jako peeling, <laughs> do ciała idealna, jak widać, na taras, aby się nie wy... przewrócić. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!